Witajcie w kolejnym vlogu, jak zacząć przygodę z mechaniką pojazdową. Chyba bardzo lubicie te słowa. Natomiast dzisiejszy odcinek potraktujmy sobie jako taki odcinek, który każdy z Was może zrobić, a powinien zrobić. I przede wszystkim zacznijmy od samej teorii. Diesle, jeżeli ktoś lubi, ja na przykład bardzo lubię, są fajnymi silnikami, fajnymi jednostkami, które prawdopodobnie niedługo znikną już na stałe z naszych ulic. Oczywiście nie mówię o tych, co jeżdżą, tylko o tych nowo produkowanych, bo producenci coraz bardziej ze względu na, pseudoekologię, zaczynają się wycofywać. Natomiast jeżeli chcemy, żeby nasz samochód kilkunastoletni, kilkuletni żył, miał się dobrze, musimy pamiętać o pewnych rzeczach. Jeżeli żyjemy zgodnie z ekologią, nasz samochód prawdopodobnie posiada dalej niezaślepiony EGR. A jeżeli ktoś nie pamięta, co to jest, czyli exhaust gas recirculation, czyli tak jakby troszeczkę jeść swoje odchody, czyli spaliny z powrotem trafiają po części do silnika poprzez kolektor dolotowy. I teraz mamy dalej jeszcze takie elementy jak katalizator czy filtr cząstek stałych zwany DPF-em. Jeżeli jeździmy przez 50 tysięcy kilometrów, 150, 250, 300, tak naprawdę może nam się coś zepsuć, wymieniamy to, regenerujemy, robimy na przykład turbosprężarkę, robimy wtryski, bardzo często zapominając o takim elemencie, jakim jest kolektor dolotowy, kolektor ssący. Dlaczego? Dlatego, że wyobraźcie sobie, że wadą diesla i starego diesla jest to, że nie ma pełnego spalania. Jest czarny dym. I ten czarny dym jest powstrzymywany przez katalizator, przez DPF-y, ale on z powrotem trafia poprzez kolektor ssący do silnika. Jeżeli ten nagar, a to taka przypadłość chyba najbardziej aut francuskich typu HDI, zbiera się i zbiera, nie daj Boże, że po drodze mieliśmy nieszczelność w intercoolerze, dobrze, wymieniliśmy intercooler, nie wyczyściliśmy tak naprawdę po tym czasie naszego kolektora. Może się okazać, że przepływy powietrza do tego stopnia się zmniejszyły, że samochód jest mniej elastyczny, samochód jest zamulony, więc dzisiejszy odcinek pokażę Wam i zajrzymy tak naprawdę do niewiadomego przebiegu, bo ja obstawiam 400-500 tysięcy w tym 1.9 TDI, do kolektora ssącego, wyczyścimy go i zobaczycie, jak to wygląda od kuchni, a taką czynność będziecie naprawdę mogli zrobić sami w 60% przypadkach, 70% pod blokiem, mając zestaw mały narzędzi, nie mówię o moim, ale takim też dacie radę. Więc zaczynajmy od pokazania silnika. Dobrze, zatem obudowę mamy ściągniętą. W przypadku 1.9 CDI może być to po prostu klik, może być to raz, dwa, trzy śrubki. Natomiast też musicie się zastanowić, jak to jest, jeżeli chodzi o jakieś HDI i inne, dlatego że tu mamy wzdłużniaka. Teoretycznie prosta sprawa ściągnąć kolektor, na dwoje babka wróżyła. Natomiast na początku widzimy jedno niepokojące zjawisko, czyli tu już nam coś zaczyna się wydostawać. Naszym zadaniem jest ściągnąć EGR-a, wyczyścić dzisiaj to wszystko, oczyścić i zobaczyć, co się dzieje z kolektorem. I uwierzcie mi, że jeżeli samochód ma 200-250 tysięcy, w przypadku nawet od Waga do Francuza czy do Włocha, Naprawdę zmniejszy Wam się spalanie i uzyskacie spory przyrost mocy, znaczy przyrost, wrócicie do fabrycznej, bo jeżeli jest naprawdę, za przeproszeniem, gnój, to będzie źle. Dobra, nie robię tutorialu, tylko po prostu ściągnijmy to. Oczywiście w sytuacji, kiedy rozbieramy, niezależnie od konstrukcji, bo konstrukcje będą różne, natomiast zawsze będzie tak samo, że to wszystko idzie do kolektora. Zwróćcie uwagę na dwie rzeczy. Przede wszystkim, kiedy odpinacie wszelkiego rodzaju podciśnienia, jeżeli możecie, dojdźcie do tego, gdzie jest z drugiej strony i sprawdźcie szczelność tego. Bo może się okazać, że to nie funkcjonuje tak, jak powinno, dlatego że gdzieś przewody po iluś latach są stare. Również, jeżeli chodzi o gaszenie, no bo tu jest gasząca, też jak wyciągacie takie rzeczy, starajcie się zrobić to bardzo delikatnie, bo ta guma prawdopodobnie tutaj jest od 2003 roku, a mamy 2020, no bo nikt tego nie wymieniał, więc żeby nie uszkodzić tych wszystkich tutaj elementów. Kolejna ciekawostka przy rozbieraniu, no taka dydaktyczna powiedzmy, jeżeli mamy odmę olejową, też były o tym odcinki, czyli te wszystkie opary, które tam są, jeżeli już jest silnik stary i są przedmuchy, troszeczkę oleju leci. Gdzie leci olej? No z powrotem leci tak naprawdę nam to wszystko do silnika, do dolotu, tylko w innym miejscu. Jeżeli chodzi o rozwiązania, bo tego nie powiedziałem na początku, w rozwiązaniu tutaj, kiedy jesteśmy na pompkach, bo 1Z na pompie zupełnie inaczej miał to rozwiązane, tu już mamy egr, czyli z powrotem wracają nam gorące spaliny podawane do silnika. Natomiast, żeby nie były gorące, no, wymyślono chłodzenie. W tym przypadku jest to chłodzenie cieczą. Jest to cała chłodniczka, jak zdemontuję Wam, pokażę, która cieczą schładza te gorące spaliny, żeby zwiększyć efektywność pracy silnika. I chyba nie będzie lepszego przykładu. Pamiętajcie, że robiąc takie zadania, czy to są kolektory plastikowe, czy szajs metalowo-aluminiowe, zawsze zamówić sobie uszczelkę nową, ale tego się nie spodziewałem. No, trochę się spodziewałem. Zaraz Wam tutaj jakiś śrubstak muszę wziąć. O, będzie odpowiedni. Zobaczcie, jak ten silnik ma coś zaciągać. Nie, to nie jest wylot z pieca na węgiel, tylko to jest... O, zobaczcie, odskrobię Wam jedno. Zobacz, jak głęboko. Zobaczcie, jak te średnice w ogóle się zmniejszają. Teoretycznie, nieekologicznie w takim przypadku można by to wypalić palnikiem, ale my bądź... <laughs> Patryku, rzucisz mi jedną szmatkę? Ja wysypię to na szmatkę, żebyście nie musieli warsztatu sprzątać przez tydzień. O, ale się będzie działo. Opa. Stasiu, sobie sam doświetlaj.
No i teraz, o, zobaczcie. Bardzo dobra robota. I teraz należy doprowadzić do sytuacji, gdzie wszystko w środku będzie czyste. Ja sprawdzę sobie jedną teorię. Chciałem tą teorię zawsze sprawdzić na DPF-ach. Aj, czekajcie. O, mam coś takiego jak preparat, nie powiem jakiej firmy, do sprzątania kominków wnętrza, więc spróbuję to ogarnąć. Potem jeszcze rozkręcimy i pokażemy, jak wygląda tutaj wszystko. Ale najpierw zaaplikuję i zobaczę, co się będzie działo. Dobra, zobaczcie. To nie jest żart. To nie jest żart, tylko jeszcze latarkę wezmę. Kurde, ile tu będzie czyszczenia. To chyba w ogóle będzie, wiecie co? Zdjęcie na miniaturę. No to będzie zdjęcie na miniaturę, słuchajcie. To będzie zdjęcie na miniaturę. No trudno, no trzeba to wyczyścić. I nie bać się. <laughs> Coś ty łysy tu. O, i tam widzicie klapa gasząca. Kiedy wyłączacie samochód, ta klapa się zamyka, ucina dostęp powietrza i dusi tak naprawdę silnik. O ile w ogóle ona się zamyka. <laughs> Dobra, wyczyśćmy to tymi preparatami, a jak nie, to spróbujemy normalnymi, ale zobaczcie, tu już coś pracuje. A jak wygląda wlot, Stasiu, tu? O. Nie, to jest w ogóle jakiś mindfuck. Słuchajcie, mam tu lektora w tle. Panie lektorze, tu już nie trzeba mechanika, tak?
Tu trzeba kominiarza.
Tu trzeba kominiarza, no. <laughs> Dobra, zmieniam taktykę, zaraz jakąś miskę wezmę i to wszystko w misce zrobię. 30 minut pracy, benzyna ekstrakcyjna, jakikolwiek środek do czyszczenia szyb w kominkach, taki wycior do czyszczenia butelek w różnych rozmiarach i efekt, no zobaczcie, tu jest przed, a tutaj jest po. Natomiast na żywo możecie sobie obejrzeć. No, tragedii nie ma. Nie jest to mistrzostwo świata, bo można by to było jeszcze dopieścić. Natomiast klapa gasząca przynajmniej wygląda jak klapa gasząca. Gruszka pracuje, przy okazji możemy sprawdzić. Tutaj można by ewentualnie podciśnieniowo strzykawką zassać, sprawdzić, czy działa, ale działa na pewno, patrząc po tym, co się dzieje. Sam kolektor na pewno będzie mu łatwiej. Na pewno przepływy powietrza będą lepsze. Można by to też jeszcze dolizać. I teraz z takich ważnych informacji, bo specjalnie nie chciałem wypalać. No, metalowy można by wypalać, ale jeżeli już jakkolwiek mamy być eko, no to można to wyczyścić, można to zanurzyć na parę godzin w jakiejś nafcie, w jakimśkolwiek środku i to zostawić, niech to się żre. Natomiast zobaczcie, to się dzieje w waszych samochodach. Wy sobie nawet z tego sprawy nie zdajecie, że po prostu jeździcie. Wy nie wyczujecie przez 3-4 lata eksploatowania samochodu, przez 100-150 tysięcy kilometrów kolejne, że ten samochód jest coraz słabszy. A jak ma być nie słabszy, skoro wyobraźcie sobie, jakby wam się tak nos zatykał, ażby ta dziurka była taka jak główka od szpilki, to by się tak oddychali.
I to samo dzieje się z waszym silnikiem. Więc generalizując, prosty odcinek miał na celu pokazać tylko, co się tam znajduje, że można to łatwo wyczyścić. Oczywiście, jeżeli ktoś ma ochotę walić palnikiem, spoko. Tylko tak profilaktycznie powiem, jakby ktoś się mądry trafił, że jak ma plastikowy kolektor i chciałby to zrobić palnikiem, to no właśnie. I teraz, jeżeli chodzi o montaż, demontaż, zawsze możemy przy okazji zobaczyć, o, widzicie dolot w jakim jest stanie? No, jednak tutaj jest też duża ilość oleju. Te rury wszystko moglibyśmy zdjąć, również moglibyśmy wyczyścić. Jeżeli chodzi o sam element silnika, tutaj jest to dużo mniejsze zasadzenie niż miało miejsce w kolektorze i tutaj ja bym nic nie ruszył. Można ewentualnie jakimś wyciorkiem włożyć i do siebie wysunąć, tylko też wtedy to poczyścić. I tyle. Zatem zanim przejdziemy do podsumowania, chciałem zwrócić uwagę na jedną bardzo ważną rzecz. W niedzielę pojawi się odcinek, taki, który lubicie, widzę, spodobały Wam się odcinki, jak ostatnio pokazałem Wam wałek królewski na przykład w czołgu jako rozrząd, to teraz Wam pokażę w niedzielnym odcinku silnik, który nie potrzebuje do pracy, mimo że jest tłokowy, mimo że to silnik spalinowy, nie jest to żaden wankiel ani nic. To jest silnik, który nie potrzebuje panewek na wale, żeby pracować, żeby posuwać tłoki góra-dół, więc bądźcie koniecznie o 12:00. I teraz, jeżeli ktoś był w śpiączce, przespał, nie wie, zostało jeszcze 1300 walizek M4K Garage, walizek unikatowych do tego, aby zacząć przygodę z mechaniką pojazdową. I myślę, że taką walizką spokojnie możecie zrobić i takie rzeczy, i wiele innych. Co to za walizka? A zobaczcie zdjęcia. No i oczywiście standardowo trzeba przypomnieć, że no to jest samochód, a jeżeli jest samochód, to wymaga ubezpieczenia, a jeżeli wymaga ubezpieczenia, to przypominam, że do końca roku trwa promocja na Mubi.pl. A czym jest Mubi.pl? Jeżeli przegapiliście, dopiero dołączyliście, nie wiecie i przewijacie, to nie przewijajcie, tylko posłuchajcie. Jest to porównywarka ubezpieczeń OCAC. Wystarczy wejść w link w opisie, rozwinie Wam się takie wielkie okno, wypełnić Wasze dane personalne, dane Waszego samochodu, wszystko szczegółowo, następnie kliknąć oblicz, ułożą Wam się oferty ubezpieczeń od najniższej do najwyższej i cała magia, cały myk polega na tym, że do końca roku, jeżeli przez ten link w opisie zakupicie taką polisę, 150 zł wraca na Wasze konto i no, sami potwierdzacie, że to nie jest żart, więc to działa. Więc co, jeżeli podobał Wam się taki krótki piątkowy odcinek, zostawcie koniecznie kciuka w górę, subskrybujcie, aby być na bieżąco, napiszcie komentarz, bo no chyba nie będę robił tutoriala do 1.9 TDI, jak ściągnąć kolektor dolotowy, bo nawet w 1.9 TDI są różne kolektory dolotowe, a patrząc na to, ile mamy tysięcy i rodzajów silników, modeli, to taki tutorial mógłby mieć z 1000 odcinków po godzinę.
Tak myślę. Ważna zasada, żebyście zakodowali w głowie, że okej, diesle są fajne, ale należy też o nie dbać, więc jak ma 100-150 tysięcy, profilaktycznie zajrzyjcie, bo może się okazać, że właśnie wpadliście na to, że coś się dzieje, jest więcej oleju, zajrzeliście w ten układ i tak dalej. Profilaktyka nigdy nie bolała, no i tak samo jest na warsztatach, bo wyobraźcie sobie, że nie wiem, była dziura w interkulerze. To teoretycznie mechanik powinien też zajrzeć do wszystkich dolotów i wszystkiego, bo to będzie w takim stanie. Praktycznie, no ze względu na ceny, niechęć klienta i tak dalej, klient mówi, wymieniaj pan ten kuler, nie róbmy nic dalej. Ale miejcie tego świadomość, że jak coś się działo, leciało więcej sadzy, to tak właśnie wygląda wasze nozdrza, bo płuca to tak, wiecie, nie bardzo będę porównywał, ale nozdrza, którymi silnik zasysa powietrze do swoich płuc. Czy do serca. No ale do serca się nie zasysa powietrze. Dobra, uciekam, zapraszam do To się wytnie, trzymajcie się i do zobaczenia w niedzielę o 12:00. Cześć! Z ciocią też się nie koleguję. Dobra, no róbcie co chcecie zrobić, bo ja nagrywam. Dziękuję. A nawet mam do To się wytnie z boku taki głos rozsądku, który będzie śpiewał w piątek. Jak to było? Deszcze niespokojne. <laughs> Poznajecie ten głos? Nie? Dobrze. Dobra, lecimy. Co? Zasysa się do serca powietrze. Z krwią.
Mikrobąbelkami.
Co?
Nie żyjesz.